12 godzin później ta krowa dalej tu jest. Dalej się na mnie gapi. No dzień dobry, sąsiedzie. Jak tam trawka smakuje dzisiaj? Smaczna? Proszę bardzo. Jedna, druga, te wyprowadzają owce na spacer. A tu pies strażnik, który zaraz mnie obszczeka. A, czyżby nie? A to jest mniej odważny, to zacznie szczekać dopiero jak go minę. Coś, czego się definitywnie nie spodziewałem spotkać tutaj w Ekwadorze, to podróbki Wielkiego Kanionu. Kurde, no dobra, teraz w złe miejsce stanąłem, ale to naprawdę ta dziura robi wrażenie. Nie umiem znaleźć zejścia na dół, a chciałem się kimnąć tam na dole, ale myślę, że kimnę się tu między tymi drzewami, tu się walnę. To jest jakaś super miejscówka, wszystko jest pozamykane w tej chwili, pewnie dlatego, że się ciemno robi. Obstawiałem jakiś zakaz obozowania, ale... No ale kino, no co zrobię, no ciemno się robi. Tam jest fajny punkt widokowy, pójdę go obczaić jeszcze. Wow. O proszę. Co tu się dzieje? Może i dawno tak nie piździło o poranku, ale widoczek jest mniam. Wjeżdżam na słynne ekwadorskie jezioro Quilotoa i proszę, jakie tutaj są bramki na wejściu. Profesjonalna technologia, podnosi sznurek i nie da się wjechać, a jak ktoś zapłaci, to obniża sznurek. Za wjazd rowerem dolar, chociaż internet twierdził, że 2. Rower tu zostawię na parkingu dla rowerów. To jest coś na wzór Parku Narodowego, więc myślę, że jest bezpieczny. A ja pójdę się przejść z buta i zobaczę, co jest taniej. W ciągu godziny myślę wrócić. To chyba jest trasa nad jezioro. Więc faktycznie z rowerem bym nawet nie zszedł. Okej. Chyba było warto tu podjechać. O, piesek. Drugi piesek. Ło kurde.
To jezioro tam w dole jest tak w dole otoczone niby górami, a tak naprawdę to nie do końca górami, tylko ono po prostu znajduje się w kraterze. Aktualnie wchodzę do wulkanu. Oczywiście nieaktywnego. Z jakiegoś powodu w kraterach nieaktywnych wulkanów często powstają jeziora. Tak mi się przynajmniej wydaje, że często, bo to w sumie drugi wulkan, na którym jestem i drugi, który ma w kraterze fantastyczne jeziorko. Pierwszy był w Turcji. Choć tutaj postawili zakaz pływania, w Turcji czegoś takiego nie było. Ogólnie to miejsce takie coś za bardzo mi przypomina amerykański park narodowy, żeby z turystami i hostelami jakimiś w środku i w ogóle restauracjami. Widziałem tabliczkę, że noclegi za $10, co już w ogóle na Ekwador to jest strasznie dużo. No ale trzeba przyznać, że jest ładnie. Problem ze schodzeniem w dół jest jedynie taki, że później trzeba będzie wrócić do góry. A średnio mi się chce. No nie, ta ścieżka na dół jest naprawdę długa. Naprawdę nie wiem, czy mi się chce. Ogółem to wedle prognoz miało być burza i maksymalnie 4 stopnie, a w nocy -2. No jakoś zimno to mi nie ma, chociaż no przyznam, mam kurtkę ubraną i długie spodnie. Burzy zdecydowanie nie ma. Choć wczoraj coś tam się błyskało, ale rano wszystko wszędzie było suche, więc nie wiem, gdzie to przeszło. A nie ma źle. Maj niby jest tu najzimniejszym miesiącem, ale naprawdę jest tu w porządku, tak żeby przyjść. Też tu taka trasa naokoło jeziora. Wczoraj myślałem, miałem ambitne plany, żeby się nią przejść, ale dzisiaj już mi się nie chce. Szczególnie, że teraz się dowiedziałem, że to idzie górą, a nie tam dołem przy samym jeziorze. Poza tym, jak tu jest napisane, że to jest 4 do 6 godzin, no w to akurat wierzę. 12 km, 4 godziny na tym. Jeśli jest cokolwiek pod górkę, to faktycznie tak może być, bo pod górkę się tu chodzi strasznie mi ciężko. Od wysokości zapewne, ale... Znowu jakiś pies mi się tu przybłędał. No ale patrzał się na mnie wzrokiem, jakby mnie kochał, ale właśnie skończyłem jeść, to przestał. Wyjeżdżam z Quilotoy, skręcam w górę, patrzę, a to co? To jest droga dla rowerów. To są te pachołki, nie byłem pewien, czemu one tu stoją. A tu jest droga dla rowerów. Jestem w szoku. Zaraz powinno być z górki w dodatku. Ta miejscowość nie ma jej na mojej mapie. Znaczy, tam gdzie powinna mniej więcej być, bo był znak, że 20 km i mniej więcej za 20 km są pozaznaczane jakieś sklep, hotele itd., więc to jest to, ale jak wyszukam całą nazwę, to jej nie ma na mapie. Tutaj protip, jak ktoś nie chce płacić tego dolara za wstęp, to na bramkach skręca pod górę. Jakieś 300-400 metrów i tą ścieżką się zjeżdża do wioski i jesteś.
Tak jakby ktoś coś. I no kurde, asfalt się skończył, więc teraz będzie 50 km ciężkich, a później wracamy na główną drogę. Ameryka Południowa ogólnie jest dość religijnym kontynentem, zdaje się, bo często są różne kapliczki przy drodze. O grobach już nie wspominając, no ale tutaj drogi akurat są niebezpieczne. Ale tak duże jeszcze nie widziałem. To nie jest jakieś super imponujące, no kilka kwiatków, krzyż i posąg, no ale jednak jest. Co jest w jakiś tam sposób imponujące, bo na przykład nie wyobrażam sobie, że w Peru coś takiego zbudowali, by to było dla nich za trudne. No ale to wejście to jest na wysokości tak 1,80 m. Kobrzej by w to dobił i się zabił. No ale brak asfaltu wiąże się też z tym, że droga pusta, ludzi nie ma, można sobie fajnie, spokojnie posiedzieć, wychillować. A akurat dziś mam na to czas, to jest fajne. Zostało mi tylko 150 km do Quito, a chcę tam być dopiero pojutrze. No to prawie te 50 km tą drogą, więc no <laughs> to akurat zajmie półtora dnia, a później będę miał pół, żeby dojechać do Quito, ale jest spokój, wreszcie trochę pochilluję. Za Quito już nie wiem, czy będę w stanie tak chillować. Quito to jest stolica Ekwadoru, by the way. Ale przyznam, że przed wyjazdem myśląc o Ekwadorze spodziewałem się właśnie takich dróg, a nie tych super ultra zajebistych asfaltowych, choć przyznam, że tutaj nawet jest kawałek asfaltu z boku. Ale to tylko na tym odcinku. I ogólnie są tu roboty drogowe, więc możliwe, że bez tego asfaltu jest zaledwie parę kilometrów, a autobus jedzie. Zajebiście, dzięki. Zajebiście. Ochlapał mnie jak brudną sukę. Może moja wina, że stoję przy kałuży, a może jest po prostu kurwa mógł zwolnić. A, byle do jutra, jutro zrobię pranie i się umyję porządnie. Nie no, przyznam Ekwadorczykom, drogi mają dobre. Tam brak asfaltu był zaledwie 5 km, bo jakieś roboty drogowe mieli, więc pewnie go wyrównują. Bo teraz się jedzie znowu normalną drogą, choć nie tak idealnie gładką, jak była wcześniej. A widoki naokoło są takie, no, powiedziałbym, że wręcz polskie. Jak w jakichś Beskidach. Ale myślałem, że na głównej drodze już będzie płasko. A tu gówno! Dalej stromo! I to dość mocno! Jakiś rowerzysta mi powiedział, że pod górę jest 10 km, więc próbuję dojechać dzisiaj na szczyt, a jutro zjechać do Quito. Zobaczymy, jak to pójdzie. Las naprawdę wzdłuż tej głównej drogi jest jak w Polsce, że można po nim normalnie chodzić, a nie ma żadnych super gęstych drzew, jak to zwykle bywa w Amerykach. Więc zostanę tutaj na noc. Czuję się trochę jak w domu. Co prawda koniec wyprawy, jeszcze według moich obliczeń 8 razy, pomijając dzisiejszą noc, jeszcze 8 razy będę rozbijał namiot. Mam nadzieję, że dam radę, bo na tę chwilę trzyma się on głównie na taśmie klejącej.
Tutaj ten środek, no, wygląda jak totalne gówno. Nie będę mówił, że nie. Myślę, że ten namiot zostanie w Kolumbii i do Polski już nie poleci. To jest za ogromny pająk, no przecież idzie się umrzeć. Fuj, chciałbym go zabić, ale boję się go dotknąć. Potrzebuję coś, czy mogę go uderzyć? Kurde, śledzie. I one już do namiotu nie wchodzą w takim razie dzisiaj. Co za żyjątko na mojej sakwie. Na początku myślałem, że to jest zwykły patyk, ale to chodzi. Czy to jest patyczak? Kurczę, jakie fajny. No uciekaj, uciekaj, uciekaj sobie. Nie chcę cię. Nie jedziesz ze mną do Quito. Kurde, boję się tego dotknąć. No to do Quito wjechałem. Do Quito, sorry. No i zaraz wyjeżdżam. Ale o tym już w następnym odcinku. Spałem w hostelu, który prosi, żeby nacisnąć czerwony guzik, ale tu nie ma czerwonego guzika. Zastanawiałem się, co to jest za kula, bo już ją w Cuenczy widziałem na rynku i chciałem kupić, ale nie kupiłem. I wygląda na to, że właśnie dałem $1.50 za ogromnego kartofla. A nie, ma mięso w środku, jednak jest dobrze. Kartofel z mięsem za $1.50.